Cześć, jak się macie, tutaj PLK, Damian, witam was w FIFA 14 Ultimate Team, wracamy do gry. Wczoraj, przepraszam, że nie było filmów, ale tak nie miałem po prostu ochoty. Mam nadzieję, że mnie rozumiecie. Jak widzicie, nowy skład, jednak mam dużo coinsów, ponieważ na Facebooku pisałem, że nawiązałem współpracę z fabryką coinsów, przez co no będę miał na częstsze otwieranie paczek i to właściwie taki mój główny cel w związku z tym, że wychodzi zaraz Team of the Year, więc będę miał za co czuwać na niebieskie karty, mimo że i tak żadnej nie trafię, więc jak widzicie, mamy tutaj Luisa Suareza i te coinsy nie są tak, że będę kupował sobie za nich zawodników, tylko na paczki, więc czekam po prostu, aż będą, już tak na zapas mam, więc jedziemy. Asaidi Suarez, czyli główny zawodnik, wokół którego budowałem ten skład, właściwie <laughs> budowałem, zabawne słowo, to jest zwykły skład z Barclays Premier League, Ben Arfa, Gerrard, Lucas Leiva, Bassong, Chiriches, Johnson, Czech na bramce oraz Kieran, jak to się czyta? Kieran, dobrze powiedziałem, Gibbs. Skład wygląda solidnie. Zobaczymy, jak się spisze w lidze. Jak widzicie, mam jeden punkt, ponieważ grałem zobaczyć, jak wygląda, znaczy tym jeszcze wcześniejszym składem, tym z Balotellim. Nie sprzedałem go, mam go normalnie, ale dobra. Za dużo gadam, przejdźmy po prostu do gry. Jak widzicie, formacja fałszywa dziewiątka. Takie nie, grałem nią, nie mogę powiedzieć, że nie, jednak to było na samym początku tej serii, czyli no jakiś czas temu. Miałem trochę słabszy skład, ale grało się fajniej, bo finezyjne z połowy i jazda. A my tutaj mamy, no, tutaj Ligę BBVA, Diego Costa, Carlos Vela, tego pana na lewym, prawym skrzydle nie znam, w sensie, że ten prawy skrzydłowy na lewym, no, taki taniutki skład. Spoko. A i w razie czego na razie skrzydłowych nie mam zamiaru zmieniać, bo wziąłem ich ze względu na pięciogwiazdkowe sztuczki. Chcę trochę, no nie wiem, ich pokazywać, bo jednak fajnie się ogląda, jak ktoś robi sztuczki, nie ma co się oszukiwać. Na przykład jest FIFA Rally na tam, że tak powiem, angielskim YouTubie, co nagrywa filmy po angielsku i naprawdę to, co on wyczynia na swoich filmach, to jest niesamowite. Kurde, każda akcja wygląda wprost pięknie. No, też bym tak chciał, ale chcieć a móc, no cóż, będę się starał. Jedyne, co mogę powiedzieć. Johnson, no mamy wreszcie jakąś sytuację, no niestety Suarez nie wbił tego do bramki. Pierwsza połowa strasznie nudna, tutaj sytuacji prawie nie ma, ale może strzeli jakiś kontratak. Bassong zatrzyma Vadio, mam nadzieję, że tak, jednak biegnie tym skrzydłem, no i ładnie Johnson. Arfa i mamy 1-0 dla prawdy, naprawdę, dlaczego? Dlaczego? Czekam 45 minut, żeby stworzyć jakąś akcję i zdobywam pierwszego gola w taki sposób, no 1-0. Buuu. Już biegłem, już biegłem, Luis zdobyłby debiutanckiego gola, no nie tym razem. Jak widzimy, jeden strzał, jeden celny, jedna bramka, super staty. Czyli właściwie ten strzał Benemarfą był moją jedyną taką niezłą sytuacją. Dobrze, że ją wykorzystałem.
Suarez wystawił piłkę i mamy gola! Jak widzimy, wystarczyły 2 minuty po rozpoczęciu połowy, by kapitan morderca. Nie, przepraszam, nie wiem, dlaczego nazwałem go mordercą. Jednak Suarez na 1-0 zrobił to, co do niego należało. Boom, taki, no niezbyt wielki dribbling. Przełożył piłkę do przodu. Dwugwiazdkowa sztuczka i zdobywa gola na 2-0. Oj, będzie chyba skuteczny kontratak Diego Costa sam na sami, bezproblemowo pokonuje Petra Czecha. Jest już 2-1. No nie rób tej frajerskiej cieszynki, po prostu się pociesz szybciutko i tyle. Naprawdę, tyle czasu. Mecz powinien trwać 12 minut, tak? 6 plus 6, a jedna gra wychodzi 20. Tu cieszynka, tam powtórka i takie inne. Boom, nach te sztuczki. O, jednak działa. Jeszcze taka. Asaidi na fali. Boom! Przejdzie dalej? A, to dlaczego zgubił piłkę? Tak ładnie szło. Wymiana podań, no to było piękne. Ojej, co to było, Luis? To była perfekcja. Tutaj podanie, odegranie, boom! W taki sposób pakuje się gole. Ale dobra, Luis tak czy siak jest w formie. Chodzi mi o jego normalne życie w Liverpoolze. Tutaj jeszcze musimy nad tym popracować. Fernandinho Ben Arfa, czyżby oczywiście w najłatwiejszy sposób 2-1, 3-1. Powiedziałem 2, bo jest to druga bramka HTMA Ben Arfy w tym meczu. Jak widzimy, dobrze się spisuje, szybko, bum bum, podanie i gol. <laughs> Gol, a nie ma, uff. Na szczęście, och, to była niebezpieczna sytuacja. Ze względu na to, że nie patrzyłem na monitor, no ale na szczęście wszystko pod kontrolą. Aleksander Song. Ohohoho. Środkowy pomocnik uderza, daje nadzieję, salutuje jednak, ze względu na to, że jest to 90. minuta. Liczę na to, że już za kilka sekund, czy ta... Nieważne, piłka z chwili na chwilę zmieniała miejsce, jednak ja czekam już na ostateczny gwizdek. I mamy gwizdek! Wygrana 3-2 naszym nowym składem z Barclays Premier League. Dwa razy Ben Arfa, raz Luis Suarez i kto zawodnikiem meczu? No to cóż, tak jak przypuszczałem, Suarez, jedna bramka, 0 asyst. Wydawało mi się, że coś jednak tam było, ale tak czy siak fajnie się grało, przyjemnie. Zobaczymy, jak pójdzie nam w drugim meczu. Ważne jest to, że mamy 4 punkty, tym samym walczymy o awans. Nadal jesteśmy w walce o awans. Yeah, 7 meczów przed nami. Znaczy nie w tym odcinku. Co do obrony. O ile środkowi obrońcy są warci w sumie 800 monet, tak jednak liczę na to, że teraz w okienku transferowym do Barclays Premier League zawita nikt inny jak Kouyaté. O, tego to bym z chęcią wstawił na obronę. Okej, stroje Spursów wybrałem. To ten Hotspurs, dobrze mówię. I Cheese, ach, Benteke oraz Eto. Ach.
Kreatywność. Powiedział ktoś ze składem również z samych Barclays, ale nie mam Bentekę. Tak, dlatego, że nie umiem nim grać. Tak, dlatego, że nie umiem grać. Dośrodkowanie, widzę, że Fellaini czyha, ale tak patrzę, to żadne główki tutaj nie wchodzą. Znaczy w sensie nie udają się dośrodkowania, bo moja obrona to blokuje. No i widzicie, jaki ze mnie genialny taktyk, taką obronę sobie wybrałem i teraz Asaidi zbiega na skrzydło, także zaraz by wybiegł z tego boiska. Przeszedł dalej, dośrodkował, Luis Suarez nie trafia. No co za koleś, dwa razy zapauzował grę i nagle taką piękną... A? A? Jak? Skąd? Dlaczego? Na miłość boską! Nie, przestraszyłem się w tym momencie. Eto, 1-0. O, Gerrard przywalił w swoim stylu, teraz również może przywalić w swój jeny, no! Czemu te strzały z tak bliska muszą przechodzić tak blisko obok słupka? Oh, fuck you, Benteke. No i Suarez ewidentnie faulowany. Bardzo dziękuję, sędzio, że zwróciłeś na to uwagę. Szybkie rozegranie, wznowienie, stracenie, odbiór. Fernandinho będzie strzelał z dystansu. A ty zdas! No cóż, 1-0 dla rywali po pierwszej połowie, ale nie martwcie się, muszę wejść do gry, muszę się wczuć. Gerrard nadal nie wierzy, jak tyś to zrobił. Taki profesjonalista jak ty, Stefan. Z takiej odległości. Uch, tylko jeden celny strzał to mówi samo za siebie. Buuu. Sam się zamknij. Strzel z nogi, to pogadamy. A co tam zaszaleje? Stefan już na dzisiaj tobie podziękuję. Chodź Błaszczykowski, jak tempo? No to tempo. Fernandinho sprytnie, Błaszczykowski, pole karne, Błaszczykowski oczywiście nie trafia do... Matko Najświętsza! Zbawicielko, dlaczego? Dlaczego? Czy ktoś zna odpowiedź na to pytanie? Suarez, no! Już chciał się popisać, już uderzył z dystansu w naprawdę piękny sposób, no ale niestety chyba nie zdobędziemy gola w tym meczu, no tak powiem, gdyby bardziej w ruch leciał Błaszczykowski. Ja myślę, że nawet sam Suarez może to wykonać. Dobrze, niech będzie tak. Podkręcona. Aha, spoko, Lucas Leiva! Tak, tak, prędzej do pierwszej ligi dojdę niż Leiva strzeli bramkę. Kurde, w 13 mi chyba to zajęło ze 100 gier, żeby dopiero trafił coś. No ale cóż, on jest... To wszystko wyjaśnia, przepraszam za hejt, Lucas. Nie wiem oczywiście, kto to zrobił, ale... A to co było? Suarez, o Boże, geniusz! Geniusz! Geniusz, kliknij X, ach! Tam główką, główką, bo przecież trafię z 15 metrów, z takiego kontra, dlaczego, z kontra, to dlaczego by nie, no. No mecz fatalny. Znaczy powiem tak.
Gdybym nie stracił dwóch bramek, byłby remis. Jednak jako że przeciwnik pokazał się niesamowitymi umiejętnościami dryblingu, przez to no przegrałem. Te piękne gole, ta poprzeczka widzieliście i powiem tak, otwórzmy sobie tak z dwie paczuszki. Więc nie wiem, tak mamy Kakę w drużynie tygodnia, Rakitic, Sanchez, który z pewnością będzie chodził za, nie wiem, 100-200 tysięcy. Nadal informa nie trafiłem, dlatego też Messi. Wróciłeś do Barcelony, nawet dwie bramki i trafiłeś. Więc zobaczmy. Ciekawie jakby dali tego Messiego do drużyny tygodnia. Wow, dostaliśmy wyjątkową kartę. Jestem pod wrażeniem. Meyer. Nie mogę się doczekać, by nie użyć tej karty. Middlesbrough. Borough. Wow. Wow. I to jest taka zapowiedź. Nie no, otworzę sobie jeszcze jedną, bo mam do dysponowania tych 70 tysięcy coinsów, więc w tym momencie zostało mi 62 500, więc jeszcze raz Team Cahill, nie martwcie się, nadal będzie paczka za 100 tysięcy, to wam obiecuję. Z kamerką to strzelę. Na Lewandowskiego niedługo też wrócę do zespołu, ponieważ chodzi już po 35 tysięcy, to jest niedorzeczne. Wow! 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 Nie no, uwielbiam te paczki. Już widzę, jak wpada niebieska karta. Nie no, no jeszcze trochę trzeba poczekać. Dzisiaj mamy piątek, no to już w poniedziałek Team of the Year. Ja dziękuję wam za oglądanie. Przepraszam, że dwa mecze, jednak mam mniej czasu. Jutro będzie normalnie trójeczka. Dziękuję, pozdrawiam, PLK Damian. Do usłyszenia, cześć!